Marek, pomożesz mi dekorować mieszkanie? Co ty robisz z tą dynią?
Dżem dyniowy.
To była dynia do dekoracji.
Marzena, uspokój się.
To miała być dekoracja kuchni.
Zamiast dekoracji będzie dżem. Potrzebujemy dynię, jabłka, pomarańcz, goździki i cukier.
No i z tego będzie dżem.
Zaraz zobaczysz. Dynię obieramy ze skóry, kroimy w kostkę.
A ile tej dyni potrzeba?
Pół kilograma dyni i pół kilograma jabłek. Dynia gotowa, teraz będziemy zabierać się za jabłka. Jabłka obieramy, wydrążone jabłka kroimy na kawałki. Wlewamy pół szklanki wody, dodajemy kilka goździków i gotujemy. Teraz dodajemy 3 łyżki cukru.
Ty, to nawet fajnie pachnie.
A jeszcze lepiej będzie smakowało. Wyciskamy sok z całej pomarańczy i dodajemy do całości. Gotujemy do odparowania nadmiaru wody. Gotowe, powąchaj.
Fajnie pachnie.
Czas na test.
Na to czekałam.
I jak?
Rewelacja, taki przysmak z dyni wspaniały.